Czy pan będzie nas też przekonywał, że to Karol Nawrocki załatwił sprawę chipów w Stanach?
Ale ja nie muszę pana przekonywać. Ja przeczytałem oświadczenie pana Hewitta, Jamesa Hewitta, zdaje się, z rzecznika Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych.
Tak.
No więc no, ja nie znam pana Hewitta, więc nie kontaktowałem się z nim, ale oświadczenie jest jednoznaczne.
Ja też nie. Mam to oświadczenie.
Karol Nawrocki to załatwił. No.
W oświadczeniu czytamy, że Karol Nawrocki wyraził zaniepokojenie przepisami.
Tak. I zgłosił potrzebę natychmiastowej zmiany przepisów, dlatego że jest to...
Tak. Ale nie, że załatwił.
<laughs> Wie pan, ale to co miał...
No,
Znaczy, a ja co pan rozumie pod pojęciem załatwić?
rozumiem pod pojęciem załatwić to, że ktoś jedzie, zgłasza temat i to jest zrobione.
Tak, tak.
Właśnie po tej interwencji.
Pojechał, zgłosił temat i po tej interwencji jest zrobione, co oświadcza rzecznik prasowy Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych.
Ale wie pan, że dzisiaj ojców tego sukcesu jest wielu. Prezydent Duda mówił w lutym, że o tę sprawę sprawę.
Ale panie redaktorze, panie redaktorze,
Minister Gawkowski, minister Kosiniak-Kamysz, wszyscy mówią, że to oni.
panie redaktorze, przyjaciel serdeczny, prawda, obozu dzisiaj rządzącego, poprzedni prezydent Joe Biden zakwalifikował Polskę jako kraj drugiej kategorii, jeśli chodzi o dostęp do najnowocześniejszych technologii dotyczących sztucznej inteligencji.
Oburzyli się to wszyscy.
Nie, gdzież? Przecież politycy Platformy mówili, że to nawet bardzo dobrze, bo my nie potrzebujemy tych chipów. Tak ściemniali rzeczywistość, bo tak ich w Karolka zrobił niestety pan Joe Biden.
No w Karolka to można uważać teraz.
Tymczasem, tak się mówi. Tymczasem Karol Nawrocki pojechał do Stanów Zjednoczonych jako kandydat na prezydenta. Rozmawiał 8 godzin z najważniejszymi ministrami rządu Stanów Zjednoczonych, a na końcu z premierem, czyli prezydentem, bo prezydent jest premierem rządu Stanów Zjednoczonych. I tam, jak wynika z oświadczeń władz Stanów Zjednoczonych, wskazywał na ten problem jako bardzo ważny i prosił o jego załatwienie. I został załatwiony.
Ale chce nam pan...
Więc chce nam pan powiedzieć za politykami Platformy, że to Gawkowski załatwił? Gawkowski w życiu na oczy nie widział Trumpa. No.
Ja nie mam pojęcia, kto to załatwił, panie profesorze, ale może bo po mnie pan myśleć, że ja to kupię, ale naszych widzów proszę potraktować poważnie.
Ale ja nie muszę mieć pojęcia, a nie wierzy pan oświadczeniu rzecznika prasowego?
Andrzej Duda w lutym. Absolutnie wierzę, że Karol Nawrocki podniósł tę sprawę w Stanach, jestem w stanie to uwierzyć, ale to, kto załatwił, kto realnie przekonał, przecież taka procedura trwa trochę dłużej niż tylko po prośbie Karola Nawrockiego.
No to sprawa jest załatwiona. To niech pan odczyta jeszcze raz społeczeństwu oświadczenie rzecznika prasowego Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych. Jeżeli w nie wierzymy, to proszę zobaczyć, kto załatwił tę sprawę.
Czyli chce pan nam powiedzieć, że Duda jeździł, prosił, nie załatwił. Gawkowski jeździł, prosił, nie załatwił. Kosiniak-Kamysz prosił, nie załatwił.
Ale gdzież Gawkowski jeździł? Gawkowski to jest raczej wymieniony w tym raporcie kongresmenów amerykańskich, którzy piszą do Unii Europejskiej w sprawie łamania praworządności w Polsce. No, naprawdę, no, kto rozmawiał z ministrami rządu Stanów Zjednoczonych przez 8 godzin w Białym Domu, wyśmiewany tu w Polsce przez Giertychów i innych? Kto rozmawiał na końcu z prezydentem Stanów Zjednoczonych, nie będąc nawet prezydentem, tylko kandydatem na prezydenta, Karol Nawrocki. Kto podniósł tę kwestię na tyle skutecznie została załatwiona? Karol Nawrocki.
I tego nie wiem właśnie.
Co wy, jak nie pan nie wie, niech pan przeczyta to oświadczenie. Można odczytać oświadczenia państwu tutaj naszym widzom w Polsacie?
Z przyjemnością, mamy 3 minuty.
Wszystko z niego wynika. Wszystko z niego wynika.
Tak jak mówię, rzecznik przyznaje, że Karol Nawrocki tę sprawę podniósł na spotkaniach w Ameryce.
Tak.